Proszę Państwa, mam dla Państwa fantastyczną informację. W Starogardzie padły miliony. Przepraszam. Mam jakieś inne informacje. Sekundkę. Nie, proszę Państwa, w Starogardzie upadły miliony. I to nie byle gdzie, bo w Urzędzie Miasta w Starogardzie. W tym miejscu miała powstać hala widowiskowo-kulturalna, ale na tą chwilę nie powstanie. Na ten cel miasto miało przeznaczone 29 milionów, z czego 26 milionów z pierwszego rozdania Polskiego Ładu, a 3 miliony ze środków własnych. No to zaczynamy od początku. Zgodnie z informacją wojewody pomorskiego ogłoszoną 25 października ubiegłego roku, Starogard miał otrzymać z Rządowego Funduszu PolskiŁad ponad 26 milionów złotych dofinansowania na budowę sali widowiskowej Kociewie. Koszt całej inwestycji miał wynieść 29 milionów. Po odjęciu przyznanego miastu dofinansowania przewidywany udział własny gminy to 2,9 miliona. Jak informuje Urząd Miasta na swoich stronach internetowych, w pierwszym przetargu zgłosił się tylko jeden wykonawca, który zażądał 152 milionów złotych. Natomiast w drugim przetargu, bo ten pierwszy unieważniono, nie zgłosił się nikt. W maju bieżącego roku ogłoszono pierwszy przetarg na budowę Centrum Kulturalnego Kociewie. Wpłynęła tylko jedna oferta na kwotę blisko 152 milionów. 12 lipca unieważniono przetarg. W uzasadnieniu czytamy: cena najkorzystniejszej oferty złożonej w postępowaniu przewyższa kwotę, którą zamawiający zamierzał przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia oraz nie może zwiększyć tej kwoty do ceny najkorzystniejszej oferty. 18 lipca ogłoszono drugi przetarg, a 26 września unieważniono drugi przetarg. W uzasadnieniu wtedy czytamy: zamawiający ogłosił powyższe postępowanie w dniu 18 lipca bieżącego roku. Termin składania ofert upłynął w dniu 23 września. W związku z faktem, że w wyznaczonym terminie nie złożono żadnej oferty, zamawiający podjął decyzję o unieważnieniu postępowania. Ze względu na to, że nie wybrano wykonawcy, upłynął termin uzyskania promesy inwestycyjnej i w ten sposób upadło 26 milionów.
W tym miejscu należy zaznaczyć, że mając w kieszeni 29 milionów, nasze władze pojechały do Torunia obejrzeć w Toruniu halę, która kosztowała blisko 230 milionów. Jak chciano to zrobić, żeby wybudować za niecałe 30 milionów podobną halę do tej hali toruńskiej? Nie wiemy dlaczego. Do tej chwili jest to tajemnicą. Pojawiło się jednak światełko w tunelu, ponieważ 13 października premier Mateusz Morawiecki wydał rozporządzenie umożliwiające przywrócenie wszelkich terminów, a przede wszystkim możliwość zmiany inwestycji. Wykorzystując dotację w wysokości 26 milionów złotych, można by wybudować w Starogardzie 10 bloków komunalnych 12-mieszkaniowych, co rozwiązałoby praktycznie problem mieszkań komunalnych i socjalnych w Starogardzie. Wykorzystując dotację w wysokości 26 milionów złotych, można by utwardzić w Starogardzie wszystkie drogi szutrowe płytami jumbo, likwidując problem nieprzejezdnych ulic. Mając do dyspozycji 26 milionów złotych, można by wszystkim dzieciom w przedszkolach i szkołach zapewnić bezpłatne obiady przez kilka lat. Wykorzystując dotację w wysokości 26 milionów, można by postawić w Starogardzie ponad 100 instalacji fotowoltaicznych na obiektach użyteczności publicznej, szkołach, przedszkolach, przychodni i urzędzie.
Proszę Państwa, pomóżmy prezydentowi Starogardu napisać dobry wniosek, aby te 26 milionów powróciło do naszego miasta, aby starogardzianom żyło się lepiej. Zapraszam Państwa do dyskusji.